Wyjmę je, bo się rozgotują.
Letnia kuchnia u Gawrońskich, proszę Państwa, dzisiaj serwuje pierogi ruskie.
Pierogi ze sklepu.
A to dlatego, że nie było pyzów. Czasem nas nachodzi na takie danie, takie insta food,
Nie za zdrowe.
nie za zdrowe.
To znaczy,
Chociaż to jest spokojnie. Przy McDonaldzie to jest żywność bio. Normalnie.
kto wie.
A żeby to wszystko sprawdzić, żebyście mieli Państwo pewność, zaprosiliśmy krytyka kulinarnego.
No lepszego to nie znajdziecie.
Tym razem jest to Karol. I Karolu, skosztuj, rozpocznij ucztę i czekamy na Twoje wrażenia. Okej, dziękujemy.
Moje wrażenia? Przezajebiste.
Przebomba, no.
Odebrało mu mowę.
Prawda.
No i właśnie, macie Państwo potwierdzenie. Nie musicie nam wierzyć na słowo, Karol to potwierdza.
Pysza.
Tak. Niestety nie jest to reklama pierogów ruskich z Biedronki, ale mogłaby być, dlatego zapraszamy producenta pierogów ruskich do współpracy.
Się Biedronka.
Niestety nikt nie dzwoni. Nadal.
Pycha. Pycha.
Nie, no wiem, no kiedyś jedliśmy, ale z pyzami moim zdaniem jest jeszcze lepsze.
Tak.
A to wszystko przy dziczyźnie, która czeka na ugryzia. Zrobiona.
Skandal to jest po prostu.
No to są jaja. Naprawdę, to są...
My jemy pierogi z Biedronki, a on je
No,
Mięso.
dziczyznę, rozumiesz?
tak. Mięso z lasu. A to wszystko dzielimy, proszę Państwa, widelcem, bo pierogów się oczywiście nie kroi. Jak wiadomo. Cyk. Moje też dobre. Chyba z tego samego miotu są. No pycha. Miałem nie chrupać przy nagrywaniu.
No chyba jedząc pierogi to nie lubisz. O, ogórka możecie sobie jeszcze. I surówka jest.
Przełamanie wintu jest ten.
Ty wiesz, że okazało się, że no, u nas w miasteczku to ja kojarzę dwóch gości z mizofonią, z tym, wiesz, z tym schorzeniem, czyli mnie i Krystiana.
O.
Ale mamy widzów, którzy też to mają.
Tak?
I tak. I też potwierdzają, że wyzwalają się najgorsze instynkty.
No ja wiem po Krystianie, że on ma.
Jak się... No...
<laughs> O kurczę.
Tak.
I po tobie też oczywiście, nie?
Myślę, że sporo zgonów może być spowodowanych tym, że ktoś mlaskał przy kimś. Poważnie.
Tak? No już sobie wzięliście, nie? To jednak chyba za dużo kupiłam, trzeba by to zanieść zaraz do zamrożenia.
Co ty? Zjemy, zjemy.
No, bo to się... No coś, to znaczy, tu jest jeszcze. To później się ugotuje.
Tu jeszcze są w środku?
No nie, tu są wyjęte.
A, tu. No ale dobra, no jeszcze przecież mamy czas, tak? Nie kończymy wieczoru. Czy tam popołudnia.
Ale myślę, że trzeba to zamrozić. W razie czego się wyjmie.
Tak w ogóle to takie rzeczy powinny być zawsze w lodówce, uważam.
No.
Cyk, pyk i masz super danie. No.
Mówisz, że ty masz swoje. Ja ci nie dam.
No to ugryź na pieroga byś się jeszcze chciał załapać.
Na cokolwiek chyba.